Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Drogie siostry i drodzy bracia, młodsi, starsi, drogie dzieci, droga młodzieży, drodzy parafianie. W jednym z psalmów liturgii Wigilii Paschalnej śpiewamy bardzo ciekawe słowa. Oto Bóg jest moim zbawieniem, będę miał ufność i bać się nie będę. Bo Pan jest moją mocą i pieśnią, On stał się dla mnie zbawieniem. Te słowa mają szczególny wymiar w tym czasie, w tych dniach, a szczególnie w noc, kiedy Chrystus dokonuje dzieła zmartwychwstania dla nas. Przeżywamy czas świętego Triduum Paschalnego w sposób bardzo szczególny, bo to szczególny ma dzisiaj wymiar, ten czas, szczególny przebieg. Nie gromadzimy się tak jak zwykle w swoich kościołach. Nie gromadzimy się w świątyniach, aby sprawować święte obrzędy i liturgię. Nie gromadzimy się na adoracji krzyża, nie gromadzimy się na liturgii Męki Pańskiej. Nie ma jak co roku normalnej Wigilii Paschalnej, nie ma święcenia pokarmów wielkanocnych, nie będzie rezurekcji. Moi drodzy, nie będzie być może nawet śmigusa dyngusa czy innych wielkanocnych zwyczajów, które znamy z dzieciństwa, które praktykujemy, które pielęgnujemy i które kochamy. Zupełnie dziwne, inne święta Wielkiej Nocy, święta Zmartwychwstania Pana Jezusa zaplanował dla nas Pan Bóg. Pamiętajcie, że chrześcijanin w tym czasie to człowiek wiary, nadziei i miłości, pokładanej w Jezusie Chrystusie, do którego prowadzi nas Niebieska Matka. Pamiętajcie, że chrześcijanin w tych trzech wymiarach życia nigdy nie może się poddać. Tak jak nie poddał się nasz Zbawiciel Jezus Chrystus, nasz Mistrz i Pan. Pokonuje wszystko, co słabe, grzeszne, pokonuje nawet śmierć, aby każdy z nas wiedział i uwierzył, że Bóg chce nam dać nowe życie, że śmierć i grzech nawet można pokonać. Moi drodzy, drodzy parafianie, te święta zwycięstwa życia nad śmiercią, pragnę wam życzyć rzeczy, których być może, które być może słyszycie każdego dnia i które w tej chwili życzycie sobie nawzajem. Ale chcę wam życzyć radości z tego, że Pan Jezus zmartwychwstaje dla każdego i każdej z was z osobna. Chcę wam życzyć otwartości serca waszego na przyjęcie tych darów, tej Boży, darów Bożej miłości. Chcę wam życzyć, abyście byli nie tylko w tym czasie świąt, w czasie pandemii, która ogarnęła cały świat, e, abyście byli ludźmi wiary, abyście zawsze mieli nadzieję w tym, który nas umacnia, nawet wtedy, gdyby świat cały wokół już tej nadziei nie miał. Abyście potrafili kochać swoich bliskich, siebie nawzajem e, i Pana Boga tak, jak umiłował was Jezus Chrystus. Zapewniam was o mojej modlitwie, zapewniam was, że każdego dnia jako kapłanowi tęskni mi się za wami, już chciałbym się spotkać na żywo z wami w kościołach, w których sprawujemy normalnie mszę świętą. Życzę wam radosnego Alleluja, przeżywania tych świąt Zmartwychwstania Pańskiego w gronie rodzinnym i tego, abyśmy jak najszybciej mogli się spotkać w kościołach naszej parafii. Radosnego Alleluja. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.